Siemano widzowie, tutaj Milan na kanale Pestka. Dzisiaj będziemy pomagać mojemu koledze zrobić kosę z 10 zł. Pamiętajcie o używaniu naszego kodu 2804 i Pestka 7. Tutaj właśnie kolega już napisał. Przywitaj się.
Siema.
No, więc tak, no to wchodź, ziomek, w bitwy. A jeszcze pamiętajcie o subskrypcji, lajku i komentarzu miłym. I lajkaczu, najważniejsze. No więc, no teraz stwórz bitwę. Myślę, że lecimy klasycznie Esteban i Once Upon a Time. Dawaj. Gorzej jak to przeżyć, to będzie 20 sekund filmiku. No i Once Upon a Time na trzech terminal. No dawaj, dawaj. Na trzech terminal. Prywatna musi być. Po prostu dawaj, dawaj, przełaj but. Mówię ci, że będzie chociaż jeden Mecha Industries Famas i będzie dobrze. Pewor, Pago. Dobra, leci Mecha Industries, zobaczysz. Widzisz, mówiłem. Teraz dla ciebie. Wygrałeś. Dobrze. I teraz czekaj. Classified. Tak. Dobra. Sprzedaj wszystko. Co się dzieje? Pierwszy raz wyszło. Na kanale pierwszy raz Esteban wyszedł. Dobra. No, słuchaj wszystko. Teraz robisz... O, ale to będzie mocna bitwa. Jak tutaj jak wygrasz, chłopie, to będzie pula minimalnie 1000 zł. Dajesz, chłopie, skrzynkę Classified. Tak, daj. Esteban i Once Upon a Time na trzech terminal. A może Point Rush? Nie, nie wiem. Wybierz sam. To wybierz sam tryb. I Once Upon a Time. I wybierz sam tryb, bo ja nie wiem. Na trzech, na trzech, na trzech. No. Dobra, lecimy. Przywołuj boty. Git. No to jak chłopie z Classifieda będzie minimalnie pula 40 zł, bo... Dobra, lecimy Classified, uwaga. Patrz, jaka pula będzie. Aha, nieważne. Ale nie, całkiem jest. Zwróciła się skrzynka, to git. Teraz Esteban. O, patrz, 50 zł. Teraz dla ciebie. Jest, wygrałeś. Nie, co? Co to jest? Skrzynki za złotówkę, 4 złote. Ja mówiłem, że będziesz pula 60 zł. Ale jeszcze jedna bitwa będzie, <laughs> jeszcze da się wrócić. Widzicie to właśnie, widzowie, to jest Classified. Ja pier... No to dawaj na czterech ten normalny. Ale czemu Gino trafił ósma za 4 zł, skrzynki za złotówkę? No co jest? Wy trafiliście po 3 zł, byłoby losowanie. Ja ale pula była dobra. No przywołuj but. Taka pula. 67 zł. 67. Dobra. Once Upon a Time. Po lewo, nie wiem, leci skin za dychę, taki niebieski, petka niebieska taka. Patrz. Nieważne. Tu będziemy underdoga? Dobra. <laughs> Dzięki widzowie za odcinek. Widzimy się na kolejnym. Siemano.